Witam. Rozpoczynamy drugi dzień walk o Sochaczew. Trzymając się zasad ze scenariuszy przedstawiających historyczny przebieg bitwy, przyjęto, że nocny kontratak Polaków wyrzucił Niemców z Sochaczewa i zmusił ich do wyjścia na pozycje wyjściowe z poprzedniego dnia walk. Polacy więc mimo poniesionych strat utrzymują nadal Sochaczew w swoich rękach, przy czym skupili się w tym regionie miasta, rezygnując już w tym momencie z rozciągniętej bardziej obrony tych dzielnic, pamiętając, jak to się skończyło dla nieszczęsnej siódmej kompanii, która została poprzedniego dnia całkowicie rozbita. Polskie siły pozostały bez zmian, aczkolwiek trzeci batalion 144 Pułku Piechoty został przesunięty do Chodakowa. Natomiast Niemcy wprowadzili do walk wsparcie z 4. Dywizji Pancernej, niewielkie, ale przy stosunkowo niewielkich siłach biorących udział w tym starciu też istotne, w postaci pierwszego batalionu 12 Pułku Piechoty Zmotoryzowanej z 4. Dywizji Pancernej oraz pierwszego dywizjonu 103 Pułku Artylerii z 4. Dywizji Pancernej. Obie są to jednostki zmotoryzowane. Rozstawienie sił przypomina zatem to, które znamy z poprzedniego scenariusza, z uwzględnieniem strat. Polski dywizjon artylerii, a w zasadzie jego smętne resztki, bo jak pamiętamy, stracił on 80% swoich sił w wyniku nalotów niemieckiego lotnictwa szturmowego. Wedle rozpiski historycznej powinien zajmować pozycję tutaj pod Adamową Górą. Natomiast, jak pamiętamy, w poprzednim scenariuszu przesunąłem go bezpośrednio do Sochaczewa, aby swoim ogniem wspierał obrońców i przyjmijmy, że tutaj już pozostał. To by było tyle, jeśli chodzi o wstęp. Możemy rozpocząć rozgrywkę. Zaczynamy standardowo od sprawdzenia pogody. W poprzednim etapie była ona cały czas dobra, co sprzyjało atakom niemieckich szturmowców. Zobaczmy, jak będzie teraz. Wykonujemy rzut kośćmi. Wypadło 5, nie, 6. Przy pogodzie dobrej w poprzednim etapie, no, udało się utrzymać ciągle pogodę dobrą, dzięki czemu nadal możemy używać niemieckich szturmowców. Gdzie ich użyjemy? A spróbujmy. Może uda się nieco osłabić polską obronę. Atakujemy znajdujące się tutaj jednostki polskie. Od wyniku rzutu kostką odejmujemy tym razem aż 3. Co oznacza, że ciężko będzie, ale może. Niestety wypadło 2, minus 3 to minus 1. Budynki Sochaczewa zapewniły obrońcom bardzo dobrą osłonę przed atakami sztukasów.
Nawały ani desanty nie mają miejsca. Niemcy musieliby mieć 3 dywizjony, żeby móc to wykonać, posiadają tylko 2. Przechodzimy zatem do niemieckiej fazy ruchu. Czas na ruch jednostek niemieckich. Myślę, że tym razem Niemcy skupią się na tej części Sochaczewa, ponieważ tutaj mamy CKM-y, które jak widzieliśmy są bardzo skuteczną bronią przeciwko atakom piechoty. Zatem 1, 2, 3. To jest jednostka zmotoryzowana, więc poruszając się po drodze wydaje o połowę mniej. 1, 2, 3. Następnie 1, 2, 1, 2, 3. To by zamykało ruch na tej części, tylko zauważmy, mamy tutaj tą artylerię. Można by ją tutaj pozostawić, ale z drugiej strony mamy tutaj polską piechotę, która aż się prosi, żeby przeprowadzić wtedy silny atak i pozbawić Niemców wsparcia tych dział, co by skomplikowało Niemcom sprawę. Jest to artyleria zmotoryzowana, więc jeżeli ją poruszymy, to będzie mogła dalej wspierać ostrzałem swojej jednostki, ale z siłą zmniejszoną o 1. Myślę, że można to zrobić lepiej, lepsze to niż trzymanie jej tutaj i wystawienie jej na atak. 1, 2, 3, 4. Ustawimy ją tutaj. Podobnie z tą baterią, z tym dywizjonem. 1, 2, 3. Oba dywizjony ustawimy tutaj, będą mogły skutecznie wspierać uderzenie na tę część Sochaczewa. 1, 2, 3, 4 i ich pozostawimy tutaj. Ten oddział rozpoznawczy przesuniemy do tej części Sochaczewa. Tym sposobem zamkniemy skutecznie oblężenie od tej części miasta. Z tymi saperami. Czy zdążyliby dojechać tutaj? Boję się, że nie. Zobaczmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nie da rady. Przesunę więc ich tutaj. To zamyka fazę ruchu Niemców. Wykonujemy zatem atak. Tutaj Niemcy dysponują łącznie 4, zmotoryzowani posiadają 6, czyli 10. Ta jednostka poniosła straty, posiada zatem 3, 13.
Wspierają nas dwa dywizjony artylerii, przy czym siła każdego jest zmniejszana o 1, ponieważ wykonywały ruch. Czyli tu mieliśmy 13, ten posiada 5, czyli 4, czyli 17 i drugi także posiada 5, czyli zmniejszone 4, czyli mamy łącznie 21 punktów siły. Polacy natomiast mają tutaj kompanię piechoty o sile 2 i resztki dywizjonu artylerii o sile 1, czyli mamy 21 na 3, co daje stosunek sił 7 do 1. Od tego odejmujemy 1 za umocnienia, 6 do 1 oraz 2 za miasto, co daje 5 do 1, 4 do 1. No, stosunek sił nader korzystny dla Niemców, który pozwala już pomyśleć o uzyskaniu jakiegoś przełamania. Zobaczmy. Uzyskujemy 4 do 1. Wyrzuciliśmy kostką 7. 7 w tabeli 4 do 1, w kolumnie 4 do 1 oznacza B1. Polacy muszą wycofać się o jedno pole. Mogliby wycofać się na to pole lub na drugi brzeg Bzury. Co wydaje się sensowniejsze? Myślę, że cofnę ich na ten brzeg Bzury. Pozwoli to co prawda Niemcom zająć tę część Sochaczewa. <clears throat> Nie wiem, czy to najlepsze wyjście, przekonamy się za jakiś czas. Następnie sprawdzamy straty. Niemcy posiadali 21 punktów siły, czyli 21, 25 tabelka. Od tego odejmujemy 1 za umocnienia i 1, 2 za miasto, czyli rządek 6, 10. Uzyskaliśmy 7. Polakom przynajmniej tyle się udało, że wycofali się bez strat. Natomiast zobaczmy, jak im poszło. Dysponowali 3 punktami siły, czyli 1, 5, 1 za umocnienia, 1, 2 za miasto, 16, 20. Uzyskaliśmy 4. Niemcy tracą 2 punkty siły. Czyli mimo osiągnięcia sukcesu zapłacili za to pewną daniną krwi. Zapomniałem o jeszcze jednym elemencie. Tutaj mieliśmy polski dywizjon artylerii, który został zmuszony do odwrotu. Artyleria za każdym razem, kiedy dokonuje odwrotu, musi stracić tyle punktów siły, o ile pól się wycofała. Jako że tej artylerii pozostał już jeden punkt siły, wycofała się jedno pole, w związku z czym jest eliminowana z rozgrywki.
To zamyka niemiecką fazę walki i kończy niemiecką część tej tury. Następnie Polacy. Polakom po tej części Bzury pozostał już tylko jeden przyczółek, co prawda dość dobrze broniony, ale może on w tym momencie stać się celem bardzo silnego ataku ze strony wszystkich grup niemieckich. Wypadałoby natomiast wzmocnić obronę. Ten oddział umacnia się i wsparcia udzieli mu kawaleria dywizyjna. Ostatnim naszym odwodem został 82. Dywizjon Pancerny. Ja go wciąż jednak jeszcze nie chciałbym ruszać, ponieważ to już jest taka nasza ostatnia deska ratunku. Pytanie, co z tym batalionem tutaj? On jest dosyć silny, posiada przecież 4 punkty siły. 1, 2, 3, 1, 2, tu mamy wzgórza, 3, 4, 5. Niemieckiej artylerii nie możemy zagrozić, niestety. Ale ja bym go przeprawił zatem na drugi brzeg Bzury. Przejście przez rzekę kosztowałoby piechotę jeden dodatkowy punkt ruchu. Więc 1, 2, 3, 4, 5. Dzięki temu będziemy w stanie wzmocnić obronę na tym odcinku. I sprawić, że przynajmniej Niemcy nie będą mogli, tak, jeżeli nawet zdobędą ten brzeg Bzury, to trochę trudniej im przyjdzie ze zdobyciem tego. To by zamykało ruch Polaków. Polacy nigdzie nie atakują. Chociaż nie. Zastanawiam się, ale nie. Ten oddział mógł, wszystkie te trzy te zgrupowania mogłyby spróbować uderzyć na tych Niemców, ale ich łączna suma sił też by nie powalała, natomiast gdyby na przykład Polacy zostali zmuszeni do odwrotu, wtedy ich sytuacja stałaby się wtedy bardzo poważna. Także nie zdecyduję się tutaj na kontratak. I tym samym zakończę fazę Niemców i pierwszy etap tego dnia walk. Rozpoczynamy drugi etap walk 15 września. Sprawdźmy, czy nastąpiła zmiana pogody. O co modlą się Polacy.
No proszę. Wyrzuciliśmy 12. Oznacza to w tabeli dobra, że pogoda uległa pogorszeniu. No, przynajmniej tyle. Przy pogorszonej pogodzie nadal Niemcy mogą wykonywać misje lotnicze, jednak jest to obarczone większym ryzykiem niepowodzenia. Niemieckie sztukasy postanawiają zbombardować ten maszerujący tutaj batalion Polaków. Jednak jako że pogoda jest pogorszona, to nie pójdzie im tak łatwo. Muszą najpierw określić, czy chmury uniemożliwiły im przeprowadzenie takiego ataku. W takiej sytuacji wykonujemy rzut kością i sprawdzamy. Jeżeli wypadnie 1, 2, 3, możemy dalej wykonywać misję. Jeżeli wypadnie 4, 5, 6, chmury nam to uniemożliwiły. Wykonujemy rzut. Wypadło 6. Tyle dobrego, że chmury umożliwiają Polakom bezpieczny marsz dalej. Teraz pytanie, co zrobimy z naszą artylerią? Czy będzie ona wspierać atak? Zapewne tak, ponieważ ja bym mimo wszystko spróbował oczyścić ten brzeg Bzury, przywalić poważnie tym Polakom, czy też może spróbować od razu uderzenia na ten brzeg. Kusząca perspektywa, bo wtedy moglibyśmy całkowicie spróbować rozbić polską obronę, jednak nie, myślę, że warto spróbować czegoś takiego. To zgrupowanie przesuniemy tutaj. Ci saperzy pozostaną tutaj. Natomiast tymi Niemcami uderzymy na tych Polaków. Niemcy posiadają tu łącznie 3, 8, 3, 3, 8, 12 punktów siły. Do tego dodajemy 10 z obu tych dywizjonów, czyli mamy łącznie 22 punkty siły. Polacy posiadają tutaj 3 punkty siły, 2 punkty kompania piechoty, 1 punkt dywizjon artylerii, kawalerii. Zatem mamy 22 na 7, na 3, co daje 7 do 1, minus 3 za umocnienia i raz, co znowu daje 4 do 1. No, Niemcom idzie naprawdę dobrze. Ale niestety rzut nie przyniósł szczęścia, wypadło 11. 11 w 4 do 1 oznacza, że obie strony pozostają na swoich pozycjach.
No niestety, tym razem zacięta polska obrona przyniosła rezultat. Wykonajmy rzut, aby sprawdzić, jakie ponieśliśmy straty. Najpierw Niemcy. Niemcy atakowali z siłą 22, zatem 21, 25, o 1 za umocnienie, 1, 2 za miasto, czyli 6, 10. Wypadło 9. 9 w 6, 10 oznacza, że Polacy ponieśli 1 punkt strat. Eliminujemy zatem tę kawalerię. Zobaczmy, jakie straty zadali Polacy Niemcom. Posiadali 3 punkty siły, o 1 za miasto, 1, 2 za, znaczy o 1 za umocnienia, 1, 2 za miasto, 16, 20, 7, 1. Niezbyt wysokie. Krótko mówiąc, doszło do walk o niezbyt dużej intensywności. Tu mieliśmy 3. Zauważmy, on posiada dwie trójki, czyli stracił ją raz, dwa i dopiero teraz posiada dwójkę. O! Ta artyleria była w użyciu, więc przykrywamy ją żetonami ostrzału. Zaznaczam, te żetony nie pochodzą z oryginalnej gry, pochodzą one z gry Waterloo Dragona, natomiast używam ich, ponieważ są bardzo wygodne w oznaczaniu jednostek, które prowadziły ostrzał. To by zamykało niemiecką fazę ataku. Polacy, przechodzimy automatycznie do fazy ruchu Polaków. Wzmocnię ten batalion przerzucam alarmowo wręcz tutaj. I na tym kończę ruch Polaków. Tym samym kończę drugi etap walk 15 września. Przed nami ostatni, trzeci etap walk 15 września. Sprawdźmy pogodę, aczkolwiek w etapach nocnych lotnictwo szturmowe i tak nie może działać niezależnie od pogody. Wypadło 5. Pogoda była pogorszona, w związku z czym sprawdzamy, uzyskaliśmy 5. Pozostaje ona pogorszona. Następnie zastanówmy się, co zrobią Niemcy. Korci, żeby przeprowadzić atak całością sił na ten tutaj przyczółek Polski, na wschodnim brzegu Bzury. Natomiast problem jest taki, że są tutaj te CKM-y nieszczęsne, na które atak naszych jednostek składających się w sumie głównie z piechoty podziała mocno hamująco. Z drugiej strony mamy tutaj artylerię, która nam na pewno pomoże w tym ataku. Więc myślę, że można jednak spróbować. Dodatkowo pamiętajmy, że mamy do czynienia z etapem nocnym, co oznacza, że mogą zajść dodatkowe okoliczności, które nam uprzykrzą życie. Zatem czy chcemy przeprowadzać taki atak? A można by spróbować Polaków zmiękczyć samym ogniem artylerii. Co też będzie trudne, ale może da pewne szanse powodzenia. A zaryzykujmy atak samej artylerii. Jak policzyłem jednak przed chwilą, ostrzał artylerii nie miałby żadnych szans, ponieważ modyfikatory wynosiłyby minus 4, minus 1 za umocnienia, minus 1 za noc i minus 2 za miasto. A żeby uzyskać rezultat pomyślny, musielibyśmy wyrzucić na kostce co najmniej liczbę wyższą niż 1, 2. Po odjęciu od niej 4 oznaczałoby, że nie ma w praktyce szans, żeby wyrzucić taką liczbę. Czyli ostrzał nie miałby żadnych szans powodzenia. W takiej sytuacji myślę, że jednak zrezygnujemy z umacniania tych Niemców tutaj, a przeprowadzimy ich siłami wspartymi przez tę artylerię atak na tę polską kompanię. Będzie to ryzykowne, ale przy okazji pokażę, na co się narażamy, walcząc w nocy. Mamy zatem 10 punktów siły niemieckiej artylerii. 2, 7, 11 punktów siły niemieckiej piechoty, czyli łącznie mamy 21 punktów siły. Polacy mają 2 punkty siły, co daje stosunek sił 10 do 1, ale jako że walka ma miejsce w nocy, przed rozpoczęciem walki wykonujemy rzut kostką. Wypadło 3. Następnie sprawdzamy, czy coś nam się nie stało. Wrzucenie 3 oznacza dodatkowego modyfikatora minus 1. Nie tak źle. Gdyby wypadła inna liczba, moglibyśmy na przykład ponieść dodatkowe straty. A zatem mamy 10 do 1, minus 1 za nasz atak w nocy, minus 1 za umocnienia i minus 2 za atak na teren miasta. Czyli z 10 do 1 robi nam się 6 do 1. Ciągle nie najgorzej. Uzyskaliśmy 4. 4, 6 do 1, 2, 3, 4 oznacza B3. Mocno spychamy Polaków do tyłu.
1, 2, 3. A jednocześnie wprowadzę tutaj niemiecki batalion zmotoryzowany. Ten batalion zachowam zaś tutaj. Dzięki czemu udało nam się rozbić linię obrony Polaków i utworzyć przyczółek na wschodnim brzegu Bzury. Co teraz zrobią Polacy? Logika nakazywałaby jak najszybciej spróbować zlikwidować ten przyczółek. Wszystkimi możliwymi siłami. Czy będzie to wykonalne? W zasadzie Polacy nie mają wielkiego wyboru, muszą spróbować. A przepraszam. Nie policzyliśmy jeszcze strat z tego ataku. Zróbmy to zatem teraz. Niemcy dysponowali 21 punktami siły, ale aż modyfikatorem aż o minus 4. 1, 2, 3, 4, czyli do 1, 5. Wypadło 5, pudło. Nie zadali żadnych strat. Polacy dysponowali dwoma punktami siły. 1, 2, 3. 16, 20, 6. Niemcy ponieśli jeden punkt strat. Zatem nasz batalion zmotoryzowany tutaj posiada 4 punkty siły. Wróćmy <clears throat> do polskiej fazy ruchu. Przesunę więc tę kompanię tutaj. Dam Polakom wsparcie w postaci tego niewykorzystywanego do tej pory dywizjonu pancernego i wykonam koncentryczny atak z trzech kierunków Polakami na Niemców. To, co w tym momencie robię, jest działaniem bardzo hazardowym, ponieważ jeżeli mi się nie uda, to cała polska obrona może się rozsypać. Ale spróbujmy. Tu mamy 2 punkty siły. Dywizjon pancerny polski posiada, jeśli dobrze pamiętam, również 2 punkty siły. 4. Batalion 4 punkty siły, czyli mamy już 8 punktów siły. Ta drużyna 10 punktów siły, 2 punkty siły, czyli 10 punktów siły. I tutaj dwie kompanie, tylko czy one mają połączenie z tym polem? Mają. Jest tutaj most. Czy nie ma mostu? Jest most. Czyli mamy łącznie 2, 4, 10, 14 punktów siły polskich przeciwko 4 punktom siły niemieckim. Najpierw, jako że walka ma miejsce w nocy, musimy sprawdzić, czy nie doszło do jakichś dodatkowych nieprzyjemnych wydarzeń. Zdaje się, że doszło, bo wyrzuciłem jedynkę.
Tak. Najgorsza możliwa sytuacja dla Polaków. Jedynka. Dodatkowy modyfikator minus 2, atakujący dodatkowo traci 1 punkt siły. Odpiszmy go od razu, żeby nie zapomnieć, aczkolwiek nie wpływa on już na ostateczny układ stosunku sił. Mieliśmy zatem stosunek sił 3 do 1, 12 przeciwko 4, 14 przeciwko 4, przepraszam, 3 do 1. Następnie wprowadzamy modyfikatory. To będzie kiepskie. 3 do 1, minus 2 za ten nieszczęsny atak nocny i minus 2 za atak na miasto. Stosunek sił 1 do 3 ostatecznie nam się z tego robi, czyli dla Polaków będzie źle. Wyrzuciliśmy 3. No, Polacy mogą mówić o szczęściu. No, Piłsudski z nieba się uśmiechnął. Pozostają na pozycjach. Nie udało się, nie zostali zepchnięci. Sprawdźmy przynajmniej zatem, jak poszło ze stratami. Polaków 11-15 spada aż o 4, czyli do najniższego 1 do 5. 10. Wspaniale, Niemcy ponieśli 1 punkt strat. Obniżamy je do 3. A teraz patrzmy, jak poszło Niemcom. Mieli 4 punkty siły, 1, 2 za miasto. Ten modyfikator nocny nieuwzględniany jest na korzyść w takich sytuacjach, czyli 11, 15. Wyrzuciliśmy 4. Polacy tracą 1 punkt siły. Nie tak źle. Co prawda nie udało im się wypchnąć Niemców, ale sami nie zostali też rozgromieni ani rozrzuceni, a zadali Niemcom pewne straty. Tym samym kończymy trzeci etap walk toczących się 15 września. Sochaczew pozostaje nadal częściowo jeszcze w rękach polskich, aczkolwiek Niemcy bardzo mocno wbili się klinem w to miasto i udało im się rozdzielić polską obronę, co komplikuje sytuację. Zdecydowanie widać, co może zrobić artyleria, jeżeli przeciwnik nie dysponuje swoją własną. Kończymy zatem i dziękuję za uwagę. W następnym filmiku przedstawimy ostatni trzecią turę walk rozgrywających się 16 września.